Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey i będziemy kontynuować grę. Podłoga grawitacyjna. Mam nadzieję, że nic na mnie nie wyskoczy, a... Ale się trudno z tego celuje, jak się po tym łazi. Pole siłowe, wyłącz mi je. Można to jakoś wysadzić? Aha! Czemu ja wcześniej wtedy tego tak nie zrobiłem? Kto mi to powie? O nie! To jeszcze leciało. Nikt tego nie lubi. Nawet ja. To jest przejebane, no zobaczcie, co to robi w ogóle. Dajcie mi to. No lol! Ja się tam tłukę z tym jednym, a ogników coraz mniej jest. Nie chcę HP! Ściągnąłem. Wiem, że tam jesteś. No. Zbierzemy amunicję i teraz się zajmiemy tym fruwakiem pieprzonym. Gdzie on jest? Dziękuję, że w końcu zostałeś wysadzony. Nie mam zamiaru się bawić z tym. Oczywiście pójdziemy zobaczyć, co tutaj jest. O. Szczerze mówiąc, nie wiem gdzie... Nie wiem, gdzie włączyłem podłogę. Kurde!
A myślę, że ja zezuję, a oni nie są lepsi. No. Jeszcze ktoś? Nie? To dobrze. To idziemy dalej. Trzeba uważać, bo z tego łatwo można spaść. W tej grze mało kiedy się przydają granaty w ogóle. Masz. Gdzie ty jesteś? Gdzie jest ten pierdolony fruwak? No oczywiście, że strzał z pioruna go nie zabił. Tylko prawie mnie zabiło. Nie dam się zabić. Gdybym się dał zabić, to już byłoby kompromitacja. Chodź tu. Orel. Uwaga na spadające odpady z rury kanalizacyjnej. Kurde, nie zdążyłem. Za wolny byłem. Haha, ale teraz byłem szybszy. Skąd? Ile to damage'a bije? Fail. Muszę mieć trochę duszy.
Dobra. Jak to się schodziło, żeby się nie zabić? Tędyk? Teraz tak. I tak. Brawo. Jestem z siebie dumny. Myślałem, że coś do mnie strzela. No strzela. Jesus Christ. Weźcie to ode mnie. Chodź tu. Kurde, piorunki sobie zmarnowałem. Walić to. Może i straszne to jest. Ale osoba, która się już do tego przyzwyczaiła, to... Giń obcy. Jak tam z czasem stoimy? Jeszcze 7 minut. Status fazy tymczasowej. Widzę, że układa im się po maśle wszystko. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Abym się nadział na minę, co? A, teraz tu zabawy będą. O! Gdzie? Skąd? Czy zdajcie mi święty spokój. No. Jeszcze ktoś? Dobra, to idziemy po tej linii. Mam nadzieję, że w tym czasie mnie nic nie zabije i nie zje. Coś otworzyłem. Jeszcze gdzieś? Nie. No, chyba tu, tylko tutaj. Stamtąd przyleciałem, a tam chyba pójść nie można. No, nie można tam pójść. Czyli trzeba iść wyżej. <clears throat> Czekajcie, ogarnę się. Dobra, już możemy kontynuować. Lecimy w górę. O nie.
Tu, gdzie kiedyś się męczyłem. Nie, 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 nie. Napraw mnie. Spadaj z tym ode mnie. Jeszcze ktoś? A w ogóle jeszcze inny egzoszkielet z tego co widzę. Jeszcze ktoś? Nie? No dobrze, dobra. Ja już wam pokazuję, co trzeba tu zrobić. Szczerze mówiąc, kiedyś się też tu męczyłem. Nie tu? A, bo to nie tu. Włączymy sobie pole siłowe. Żeby nam nic tu nie przeszkadzało. Podczas gdy my to będziemy rozwalać. No. No w sumie to jest bez sensu. Włączanie i wyłączanie to. Dobra. Jedną część już zniszczyliśmy. Lecimy na kolejną. Trzeba to otworzyć oczywiście. No nie, bo to jest już ten prawie że gotowe. Bo trzeba było pole siłowe włączyć. Widzieliście, jakie ja cwane? Co kurde? Aj! Spadaj! Prawie mnie zabił. No dobrze, że ten. Tu skądś do mnie normalne pociski wyleciały. Dobra, jeszcze ktoś? Nie? To dobrze. Jak tam z czasem stoimy? Powinienem zdołać to jeszcze zniszczyć.
Będzie mnie to denerwować. Nie no, to się powinno otworzyć, no. I się otwarło. Tam wyżej coś kiedyś było. Tylko konkretnie nie pamiętam co. W ogóle tędy trzeba jechać. Dobra. Już chciałem tu złapać. To tu coś było, nie? Dobra, to nie ogarniam. Jak tam z czasem stoimy? Dobra. Powinienem zdołać tu przelecieć w tym czasie. Tędyk. Wiecie co?
More of those fires.
Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Prey.